Grudziądz. Miasto spławów rzecznych, których symbolem jest flisak i jego grudziądzki pomnik, niedaleko wiślanego brzegu. No właśnie, T L K Flisak. Jak inaczej mógłby nazywać się jedyny pociąg Intercity docierający do Grudziądza? jedenasta trzydzieści dziewięć odjazd do Katowic, szesnasta pięćdziesiąt dziewięć odjazd do Gdyni. Od dawna już chciałem zobaczyć Flisaka ze względu na czeskie lokomotywy, nurki, które obsługują to połączenie na trasie z Gdyni do Płocka. I wreszcie mi się udało. T L K Flisak w Grudziądzu.